Ja trzymam latarkę, taką ładną latarkę. A ja trzymam taką ładną marchewkę. To jest taka marcheweczka, ale to nie jest prawdziwa marcheweczka, to jest taka specjalna marchewka z Playmobil. Trzeba kupić takie coś, to się nazywa Playmobil i taka, tam będzie taka ładna marcheweczka, taka ładna pani i mnóstwo jeszcze rzeczy z Playmobil. Ja mogę wam pokazać. Przyniosę coś jeszcze. Naprawdę. Tylko chwilkę poczekajcie. O, już jestem. Przyniosłem na przykład laptopka stojącego sobie, nie stojącego, takiego na stole, o. I tak to wygląda. Jeszcze coś przyniosę, żeby tak ładnie tutaj. O, już jestem, cześć. Tutaj przyniosłem, patrzcie, rycerza, policjanta, bo on ma tutaj taką o gwiazdkę. Tutaj przyniosłem dla was strażaka, a tu panią, tu kapustę, a tutaj przyniosłem psa. I to. I papa, mam nadzieję, że się wam podobał filmik o Playmobil. I zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na razie jest mało filmików, bo to go dopiero zrobiłem, ten kanał. Na razie.